Już gryfonik by chciał niańczyć dzieci, tak? Tam dzieci śpią pod lampą. Trochę tam, trochę tu. I w sumie ich się zrobiło 13. Taka mamusia dzielna była. A druga by chciała, tak? Jeszcze Bunia by chciała. Bunia. Bunia wejdzie tam, z czasem Bunia wejdzie. Tak, tak. Już chcesz się dziećmi zająć? Gryfoniku? Mleko ciurkiem leci i ogonki idą do góry. Jakie to piękne! Piękne! Tak, tak, gryfoniku. Tam śpią kurtopelki. Oj, Bunia by chciała. Bunia też. Bunia też by chciała. Bunia, musisz chwilę poczekać jeszcze, dobrze? Już wychodzisz? Mała? No to wyłaź, wyłaź.